Proszę Państwa, witajcie na surwiwalu w Minecraft. Witam, proszę Państwa, na surwiwalu, którym będziemy sobie razem grali w Minecrafta. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawicie jednocześnie łapeczkę w górę oraz suba. What the... Powinno wszystko być dobrze. Ty, to pielcu! Dobra, zapiszmy sobie w planach, co będzie w każdym odcinku. Najpierw <laughs> zrobić pierwsze rzeczy. Zdobyć pierwsze kamienie na pierwszy piec. Kolejnie zacząć budować dom. No a kolejnie sobie pomyślimy. Jednak najgłupsze jest to, że ja się spawnowałem kilkanaście metrów od drzewa. Pierwszej rzeczy, jaką trzeba w ogóle ściąć na początku survivala. Matko jedyna. Jakby co, w każdym momencie może dołączyć pan B04S, bo ustawiłem, że mogą sobie tutaj w każdym momencie dołączyć. Jednak mój najbliższy B04S gra z inną osobą, więc będę pierwszą osobą, jaką będzie w ogóle miała chyba dom na tym serwie, cholera jasna. Więc mamy stół rzeźniczy. I wybudujmy go sobie tu! Shadery tak bagują, to spokojnie. Pierwszy patek. Dobra. Kilof. Łopata. Miecz. Dobra. Zacznijmy kopać w dół. Tak, miałem wysłać dzisiaj, no, pierwszą, drugą część animacji z panem Wojanito. W sumie bardzo wam się to spodobało. O! <laughs> Dobra. Pierwszy bruk, patrz. Świnio! Świnio, mam pierwszy bruk! What the hell? Nie omijajmy bawełny. Zróbmy sobie pierwszą, no, rzecz.
Zauważyliście w ogóle, że przez większość czasu nie gra muzyka? Świnia, ty będziesz mnie przerażało, jesteś Slendermanem. Cholera, zostaw mnie! Później z panem B04 jestem. Zacznę nagrywać tą serię. Jeśli mu powiem, że coś takiego. Nie obejdę. Sorry, miałem powiadomienie. Ten odcinek nie skończy się, dopóki nie zdobędę, nie zbuduję pieca. No bo piec każdy musi zrobić. Dam, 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 dam. Jej, mamy. Juhu! Ja wam bardzo dziękuję za to, że no tutaj byliście. Zostawcie serdeczną łapeczkę w górę. O właśnie, zostawcie łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że będzie ich dużo, że seria się spodobała. No i do widzenia, do kolejnego odcinka. Cześć!